Na sam początek powiem o premierze Angry Birds. Film zabierze nas na egzotyczną wyspę szczęśliwości, zamieszkaną przez kolorowe, radosne ptaki nieloty, którym każdą chwilę wypełnia celebrowanie szczęścia. Pośród ptaków jest jednak kilku ptasich outsiderów. Czerwonopióry Red, który ma malutkie problemy z kontrolowaniem swojego temperamentu, szybki jak wiatr Chuck oraz nieco wybuchowy Bomba. Kiedy jednak wyspę odwiedzą tajemnicze, przebiegłe zielone świnki, to właśnie ci pierzaści buntownicy odegrają najważniejszą rolę i szybko rozgryzą ich prawdziwe zamiary.
Ja cię. To on.
Drugi film to kontynuacja ubiegłotygodniowego repertuaru. Zakładnik z Wall Street to popularny program telewizyjny, którego gwiazda Lee Gates, zwany guru Wall Street, doradza widzom, jak i w co inwestować pieniądze. Kiedy słuchający jego finansowych wskazówek Kylie traci wszystkie oszczędności, terroryzuje ekipę show i na planie podczas programu na żywo grozi Lee śmiercią, jeśli ten nie sprawi, że akcje, w które zainwestował, nie pójdą w górę w ciągu doby.
You're trying to shoot him, I'm trying to save him.
I want an explanation, Lee. I want what happened to make sense.
Filmy, o których mówiliśmy, wyświetlane będą w kinie Lot do 3 czerwca.
A co, mam ich całować po schabach?